Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił o kanale panamskim. Jeżeli ktoś powie, eh, nieważne, nic ciekawego, to niech się chwilę zastanowi, bo to jest naprawdę bardzo ważny temat. I nie tylko dla Stanów Zjednoczonych, ale i dla całego świata. Zapraszam Państwa do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej przez maile. Kanał Panamski zbudowali Amerykanie. Zaczniemy od początku. Kanał Panamski zbudowali Amerykanie na początku dwudziestego wieku. Chcieli to zrobić w porozumieniu z Kolumbią, bo on by przechodził przez teren Kolumbii. Kolumbia się na to nie zgodziła. Wtedy Amerykanie oddzielili od Kolumbii pas ziemi i wytworzyli państwo Panama. No i zbudowali ten kanał z nakładem wielkich sił i środków. Masę ludzi tam zginęło przy budowie tego kanału. Trzeba pamiętać, on niby przechodzi przez różne naturalne wody, ale są olbrzymie po drodze różnice poziomów i masę bardzo skomplikowanych śluz, które podnoszą te przepływające statki na bardzo duże wysokości, później obniżają te statki i tak dalej. I kanał Panamski był pod kontrolą Stanów Zjednoczonych do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku, kiedy to Jimmy Carter podpisał specjalną umowę z Panamą, w świetle której ten kanał miał przechodzić pod kontrolę Panamy stopniowo. I tak stopniowo przechodził do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego i od tego roku kanał Panamski należy do Panamy. No i teraz dlaczego on jest taki ważny? Z kilku powodów. Pierwszy powód jest taki, że przepływa przez niego podobno czterdzieści procent całej światowej, całego światowego transportu morskiego, z czego osiemdziesiąt procent to jest transport amerykański. No i wiążą się z tym olbrzymie pieniądze, bo gdzieś tam znalazłem taką informację, że za przepłynięcie jednego statku Panama bierze pięćdziesiąt tysięcy dolarów, tych statków przepływa czternaście tysięcy, no to wychodzi z różnymi pobocznymi opłatami, dochodzi do miliarda dolarów rocznie.
Więc to jest jakby druga sprawa, bo to przepływanie towarów. Ktoś może zablokować kanał panamski, ktoś, to zaraz powiemy kto, i sytuacja handlowa na świecie by się diametralnie zmieniła, bo te statki przepływają w te i we w te, prawda? Kolejna rzecz, kanał panamski ma bardzo ważne znaczenie strategiczne. Zauważyli to Chińczycy, którzy teraz wyłażą ze skóry, żeby opanować ten kanał. To znaczy robią dwie rzeczy. Wykupili znaczną część portów z jednego końca kanału, znaczną część portów z drugiego końca kanału i przejmują jakby kanał i, i wszelkie operacje budowlane, bo tam wciąż on jest poszerzany, pogłębiany i tak dalej przy kanale, przez podstawione firmy, ale no, nie da się tego ukryć, bo Chińczycy jako pierwsi chyba zauważyli, czy uświadomili sobie, że kiedy rozpoczęła się w czasie drugiej wojny światowej wojna amerykańsko-japońska, to yy, przebiegała ona w ten, a nie inny sposób i skończyła się zwycięstwem Stanów Zjednoczonych, między innymi dzięki kanałowi panamskiemu, przez które, przez który cała ta flota amerykańska przepływała. I gdyby teraz Chińczycy zaatakowali Tajwan, a e, oni mają taki plan, że jak będą atakować Tajwan, to zaatakują również Australię i Japonię, bo one wbrew pozorom, wbrew mapie są bardzo blisko Tajwanu, ponieważ Japonia i Australia to jest też dużo bardzo wysp, które podchodzą pod same prawie Chiny. No i teraz ta, ta, ten, ta wojna chińsko-tajwańsko-japońsko-australijska mogłaby inaczej wyglądać, gdyby kanał panamski został zablokowany. I w pierwszej fazie flota amerykańska by nie była w stanie dopłynąć tam, bo musiałaby okrążyć Amerykę Południową, no co zajęłoby bardzo dużo czasu, nie mówiąc o, o pieniądzach. I y, natomiast wojna chińska, chińsko-tajwańsko-japońsko-australijska to nie byłaby tylko wojna w tamtych obszarach, bo to mogłoby spowodować, spowodowałoby z pewnością zawirowania na całym świecie. No i wreszcie ostatnia rzecz to kwestia imigrantów do Stanów Zjednoczonych i kwestia karteli narkotykowych i zalewu Stanów Zjednoczonych przez narkotyki. Ten zalew jest ostatnio za rządów Bidena zrobił się no, olbrzymi. I Dlatego, że kanał Panamski stanowi naturalną granicę pomiędzy Ameryką Południową a Ameryką Północną. Tak naprawdę to tam jest tylko jeden, jedyny most, przez który można się przedostać, no bo e, statki są e, olbrzymie i ten most ma specjalną, wyjątkową konstrukcję i kontrola nad tym mostem zatrzymałaby emigrantów do Stanów Zjednoczonych, znaczną część emigrantów do Stanów Zjednoczonych. Wszystkich tych, którzy są z całej, z całego kontynentu Ameryki Południowej w zasadzie, prawda? Bo, no nie oczywiście z Ameryki Łacińskiej, która jest pomiędzy Ameryką Północną a Południową, i nie z Meksyku. Także dla Stanów Zjednoczonych to jest wyjątkowo ważna sprawa i Trump mówi, zostaliśmy potraktowani bardzo źle z powodu tego głupiego prezentu, który nigdy nie powinien zostać przekazany, a obietnica Panamy dla nas została złamana. No bo Panamczycy raz, że podnieśli ceny w niesamowity sposób, bo Panama, jedni twierdzą, że dwadzieścia procent jej budżetu jest z kanału, inni twierdzą, że czterdzieści procent jej budżetu jest z kanału, no ale to głównie te setki milionów dolarów płacą Amerykanie, bo większość to są amerykańskie statki. Wracam dalej do wypowiedzi Trumpa. Cel naszej umowy i duch naszego traktatu został cał-, zostały całkowicie naruszone. I to Donald Trump powiedział podczas inauguracji. Jeden z specjalistów od kanału panamskiego i w ogóle od problemów amerykańskich powiedział, przejęcie kanału przez Stany Zjednoczone na pewno uczyniłoby ten kraj większy, ale Panamę malutką. Mówi, nawiązując do hasła trumpowskiego ruchu MAGA, Andrzej Wojcieszak, doktor nauk wojskowych w specjalności zabezpieczenia logistycznego, zatrudniony w Instytucie Historii Uniwersytetu Łódzkiego. Doktor Wojcieszak, między innymi autor publikacji naukowych o kanale panamskim, wylicza, że miliardy, miliardy, które Panama zarabia na e, zarządzaniu kanałem, to obecnie czterdzieści procent P K B tego kraju. To on twierdzi. Trump y, mówi ponadto, że właśnie Chińczycy kontrolują kanał panamski.
Wiadomo, że Chiny prowadzą ekspansję w różnych regionach świata. Dla przykładu podczas ostatniego kryzysu finansowego w Europie propagowali, proponowali wsparcie finansowe Grecji w zamian za przejęcie ważnych elementów infrastruktury w tym kraju. Dziś Chińczycy spoglądają głównie na Afrykę Wschodnią i Amerykę Łacińską. Z uwagi na bardzo wysoki wzrost chińskiego P K B realizują oni inwestycje na całym świecie, przypomina doktor Wojcieszak. Natomiast kanałem panamskim administruje rząd Panamy przez swoją agencję. Jednak Chińczycy obecni są w tym rejonie, ponieważ mają oni udziały w dwóch strategicznych portach na wejściach do kanału od strony Pacyfiku oraz od strony Atlantyku. No także no, Trump się jak na razie postawił. Na razie to są, jak mówię jak na razie, bo na razie to są słowa. Natomiast pytanie, co zrobi, prawda? Bo Panamczycy ogłaszają, że nie cofną się ani kroku. Mają wsparcie w Chińczykach. No i teraz Trump może albo próbować jakichś środków gospodarczych, nacisku ekonomicznych, szerzej mówiąc, albo może po prostu wysłać wojsko do Panamy, co już się zdarzało. No byłaby to wojna lokalna. Pytanie, czy nie próbowaliby w tą wojnę ingerować Chińczycy, oczywiście pod przykrywką. Zobaczymy, ale patrząc z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych, to, co mówi Trump o kanale panamskim i patrząc z punktu widzenia światowego pokoju, to, co mówi Trump o kanale panamskim, no to trudno mu zaprzeczyć i należy się tylko bardzo dziwić temu, że poprzedni prezydenci tego tematu nie podejmowali. Nie pamiętam, czy Trump podczas pierwszej swojej kadencji podejmował ten temat. Chyba nie. Ta druga kadencja jednak znacznie różni się od tej pierwszej. I na pytanie dlaczego, myślę, że Trump się dopiero uczył i, i skupiał się na, na sprawach takich, które uznawał za najważniejsze. Natomiast dużo się nauczył podczas tej kadencji. Wyeliminował dużo ludzi, którzy stanowili piątą kolumnę w jego ekipie. Później miał cztery lata na naukę i dzisiaj widzimy tego efekty. Dziękuję bardzo.